Dzień dobry Państwu, nazywam się Ania Knapek, pracuję w Muzeum Narodowym w Warszawie. Natomiast w wolnych chwilach zajmuję się rekonstrukcją kuchni rzymskiej. Gotuję to, co jadali starożytni Rzymianie. Bohaterką drugiego odcinka cyklu Spotkanie z zabytkiem jest niewielka miseczka znajdująca się w Galerii Sztuki Starożytnej. Miseczka ma 16 cm średnicy i około 4 cm wysokości. Kiedy popatrzymy na nią z profilu, widzimy, że ma taki półokrągły kształt, taki półkolisty kształt, który zwęża się ku dołowi i na dnie ma jeszcze taką stopkę, dzięki której bardzo stabilnie stoi. Natomiast wylew naczynia, czyli jego górna krawędź, jest wyciągnięty na zewnątrz i pięknie dekorowany. Ta dekoracja jest bardzo subtelna, bardzo delikatna. Od po prostu 7 liści rozłożonych w równych odstępach na obwodzie całego wylewu. Na pierwszy rzut oka każdy z nich jest identyczny. Długi ogonek zakończony liściem w kształcie łzy. Natomiast kiedy uważnie im się przyjrzymy, zobaczymy, że jedne liście są węższe, drugie szersze, ogonki zakręcają się w różne strony. Jest to dla nas wyraźny znak, że garncarz naniósł te dekoracje ręcznie. I ten sposób dekorowania naczynia nazywamy barbotino. Na czym on polega? Najkrócej można go porównać po prostu do zdobienia ciasta kremem. Mamy rękaw cukierniczy, do którego wkładamy krem, a następnie przez taką wąską tutkę krem wyciskamy i dekorujemy tort. Tutaj oczywiście kremu nie było, była natomiast glina, która miała taką konsystencję takiej bardzo gęstej pasty. Rękawa cukierniczego również nie było. Tę rolę pełniło albo gliniane naczynie po prostu z bardzo małym dzióbkiem, bardzo małym wylewem, albo zwierzęcy róg, albo też na przykład pióro. I w ten sposób garncarz nanosił dekorację bezpośrednio na powierzchnię naczynia. Ta dekoracja była wypukła, była reliefowa i w ogóle ten typ naczyń nazywamy po prostu terra sigillatą. Terra sigillata, czyli w tłumaczeniu na język polski ziemia stemplowana. Chodziło właśnie o tę dekorację, która może być reliefem wypukłym, tak jak w tym przypadku, albo też reliefem wklęsłym, czyli w wgłębionym, którego także przykład mamy tutaj w galerii. Ta dekoracja mogła powstawać tak, jak to opisałam, ale mogła być też odciskana na przykład ze stempli. Wiemy, że garncarze starożytni korzystali ze stempli drewnianych, wyciskali odpowiednie formy, a następnie przyklejali, aplikowali na powierzchnię naczynia. Albo też, jeżeli naczynie było duże, miało bardziej skomplikowaną formę, tak jak fragment naczynia, który też tutaj widzimy w galerii, ta dekoracja była przygotowywana w formach, trochę jak forma dzisiaj do ciasta, na przykład na babkę. Mamy gotową formę glinianą, którą stawiamy na kole garncarskim, wkładamy do niej kawałek gliny i przygotowujemy naczynie, rozprowadzamy glinę równolegle po powierzchni formy i dekoracja, która jest na formie, odciskuje, odgniata nam się na powierzchni naszego naczynia. Bardzo charakterystyczną cechą naszej miseczki jest jej kolor. Jest ten połysk, który daje ten blask i jest to zasługa angoby. Angoba to była taka bardzo mocno rozwodniona glina, w której zanurzano gotowe naczynie przed wypaleniem i w procesie wypału po prostu nabierała tego pięknego, połyskującego koloru. On mógł być bardzo różny w zależności od tego, jakiej gliny użyto do zrobienia angoby i ta kolorystyka angob ciągnie się od pomarańczy, od jasnych pomarańczy przez czerwienie, rudości, aż po bardzo ciemne, ciemne brązy. Więc proszę zwrócić uwagę, że mimo że to naczynie ma około 2000 lat, ono nadal z powodzeniem mogłoby nam służyć podczas jakiegoś przyjęcia, bo takie też było przeznaczenie terra sigillaty. Terra sigillata to była po prostu zastawa stołowa. To była, można powiedzieć, taka trochę lepsza zastawa, którą posiadano w domach, może nie na co dzień na niej jadano, ale taki lepszy obiad z jakiejś okazji, to właśnie na pewno terra sigillata była wtedy podawana. Nasze naczynie powstało około mniej więcej w pierwszym wieku naszej ery we Francji, na terenie dzisiejszej Francji, konkretnie w miejscowości La Graufesenque, gdzie w pierwszym wieku naszej ery rozwinął się bardzo prężny ośrodek produkcji terra sigillaty. Tamtejsi garncarze robili wyroby dobre jakościowo i tańsze niż te w Italii. W związku z czym bardzo szybko podbili rynek, w zasadzie opanowali go na mniej więcej 50 lat. I wyroby powstające właśnie w La Graufesenque można znaleźć m.in. w Pompejach, a także zawędrowały na tereny dzisiejszych Czech, Węgier, a nawet kilka fragmentów takich naczyń zostało znalezionych na terenie Polski. Nasza niewielka miseczka zaprowadziła nas Już daleko poza Imperium Rzymskie, wróćmy więc na jego teren. Zobaczmy, co Rzymianie mieli na talerzu. Takim podstawowym źródłem informacji o tym, co jadali starożytni Rzymianie, jest książka kucharska zatytułowana O sztuce kulinarnej ksiąg 10. Za jej autora uważa się Apicjusza, który żył na przełomie I wieku przed naszą erą i I wieku naszej ery. Apicjusz odziedziczył ogromny majątek po ojcu, który wydał na to, co sprawia mu największą przyjemność, czyli na jedzenie i ucztowanie. Kiedy zorientował się, że zostało mu już tylko około 10 milionów sestercji, co nadal było całkiem sporą kwotą, stwierdził, że czeka go śmierć głodowa. Widział tylko jedno wyjście. Zażył truciznę i skończył swoje życie. Książka kucharska, którą mamy, wiemy dzisiaj, że jest tak naprawdę zbiorem, kompilacją przepisów, które powstały na przestrzeni wielu wieków i zostały spisane ostatecznie w IV-V wieku de facto przez jakiegoś anonimowego skrybę. Na pewno autorem części z nich faktycznie jest Apicjusz, który zresztą wśród osób sobie współczesnych nie miał zbyt dobrej opinii. Uważano go za żarłoka, hulakę i utracjusza. Cóż więc do jedzenia poleca nam Apicjusz? Jest to kilkaset przepisów na wszystko chyba, co można sobie wyobrazić. Są porady, jak przyrządzić różnego rodzaju owoce, warzywa, mięsa, drób, ryby, sosy wszelkiego rodzaju, a także desery. Apicjusz w swojej książce ma też dla nas porady, jak na przykład przechowywać owoce, żeby długo zachowały świeżość. I tutaj szczególnie polecam sposób na przechowywanie jabłek. Są dwa. Pierwszy z nich to jest bardzo prosty. Wystarczy zagotować wodę i zanurzyć w niej na chwilę jabłko, po czym wyciągnąć i za ogonek powiesić na sznurku. I faktycznie ten przepis działa. Jabłka są świeże 3 czy 4 tygodnie jeszcze po takim sparzeniu. Natomiast drugi przepis to wymaga już nieco większego zaangażowania, a na pewno dużo więcej pieniędzy. Trzeba jabłka zanurzyć w miodzie, tak żeby nie stykały się ze sobą w ogóle. Więc proszę sobie wyobrazić rozmiar beczki z miodem, który trzeba posiadać, żeby chociażby, nie wiem, z kilo czy dwa jabłek sobie przechować. Potrawy. Potrawy starożytnych Rzymian są bardzo, bardzo różnorodne. Bardzo dużo jest w tych przepisach sosów. Na przykład polecam sos do jajek na miękko. Wystarczy nam odrobina pieprzu, lubczyk. Potrzebne są też orzeszki piniowe wcześniej namoczone.
To wszystko mieszamy, dodajemy miodu, dodajemy octu oraz dodajemy garum, czyli sosu ze sfermentowanych ryb. Ten sos ze sfermentowanych ryb to jest podstawa kuchni rzymskiej. Dla Rzymian garum było tym, czym dla nas dzisiaj szczypta soli. Absolutnie do każdej potrawy, do smaku, do przełamania smaku albo do nadania smaku potrawie. Były w Rzymie na przykład fabryki, w których ten sos produkowano, ale można go też bardzo łatwo zrobić w warunkach domowych, co wiem, ponieważ mam w tym trochę praktyki. Wystarczą nam dwie świeże, niepatroszone makrele, trochę soli, słoik dość duży oraz gaza. Ryby kroimy na mniejsze kawałki, wkładamy do słoika, lekko zasypujemy solą, przykrywamy wieczko gazą bardzo szczelnie i wystawiamy w bardzo nasłonecznione miejsce, najlepiej na balkon, na mniej więcej 3 miesiące. I polecam obserwowanie, co się dzieje w ciągu tych 3 miesięcy. Z grubsza te ryby po prostu się rozpuszczą. Rozpuści się wszystko, skóra, ości, powstanie taki bardzo gęsty, ciemnobrązowy, słony w smaku płyn, który wystarczy przecedzić i można już używać do gotowania. Z dań mięsnych polecam Państwu przygotowanie w domu kiełbasek lukańskich. Potrzebują Państwo jedynie pieprzu, kminu rzymskiego, cząbru, pietruszki, przypraw korzennych, owocu jałowca i garum oczywiście. Wszystkie te przyprawy trzeba utrzeć razem z masą mięsną i do gotowej masy proszę dodać całe ziarna pieprzu, dużo tłuszczu oraz orzeszki piniowe, no i oczywiście garum. To wszystko należy wymieszać raz jeszcze i potem już wystarczy tylko tą masą nadziać kiszkę i uwędzić kiełbaski. Przepis bardzo prosty, wymieniłam bardzo dużo składników, które są do niego potrzebne, wymieniłam bardzo dużo chociażby przypraw, ale pozostaje kilka pytań. W jakich ilościach użyć tych przypraw? Jakiego rodzaju mięsa użyć? Czy ucierać mięso surowe, czy może gotowane? Odpowiedzi na te pytania nie znajdziemy u Apicjusza. Niestety, w książce kucharskiej o sztuce kulinarnej ksiąg 10 w zasadzie nie ma podanych proporcji składników. Bardzo często też informacje o tym, jak przyrządzić jakąś potrawę, są bardzo lakoniczne, takie bardzo zdawkowe. Wynika to z bardzo prostej przyczyny. Apicjusz, który był smakoszem, który sam był kucharzem, tworzył tę książkę dla innych kucharzy, którym po prostu wystarczyła lista składników, a cała reszta, no przecież oczywiste, jak coś przyrządzić, w jakiej proporcji użyć składników. Ale Niech to Państwa nie zniechęca. To jest świetny sposób, żeby z tą kuchnią rzymską prawdziwie sobie eksperymentować, dobierać własne proporcje, dobierać coś do własnego smaku, może bardziej słodkie, albo bardziej kwaśne, albo bardziej pikantne. Jedną potrawę możemy przygotować więc dosłownie na 1000 sposobów. Do ulubionych potraw Apicjusza należały języki flamingów, pięty wielbłądów albo też grzebienie zrywane żywcem z kogutów. Musimy jednak pamiętać, że on był bardzo zamożnym człowiekiem, mógł sobie pozwolić więc na każdą ekstrawagancję, natomiast zwykły, przeciętny Rzymianin na pewno nie jadał tyle mięsa. I też te posiłki, które jadali zwykli szarzy obywatele imperium, bazowały na pszenicach, na zbożach po prostu wszelkiego rodzaju, kaszach, warzywach czy też roślinach strączkowych. I teraz mam przepis dla Państwa na soczewicę. To jest przepis, który kiedyś przez przypadek wpadł mi w oko. Myślałam, że nie będzie to nic szczególnego, ale jest to przepyszne po prostu. Więc tak, gotujemy soczewicę, doprowadzamy ją do wrzenia, a następnie dodajemy do niej posiekanego pora i pęczek kolendry. Potem ucieramy ze sobą nasiona kolendry, mięty polej, czyli takiej mięty dzikiej, mięty zwykłej. Ucieramy do tego rutę oraz korzeń zapaliczki. Dolewamy ocet, miód, garum, dodajemy gotowanego moszczu winnego oraz oliwy. To wszystko mieszamy i zagęszczamy krochmalem. I tutaj następnie potrawę polewamy z wierzchu świeżą oliwą i posypujemy pieprzem. W przepisie widzimy więc, że pojawia się kilka dość nietypowych składników. Po pierwsze mięta polej. Mięta polej jest to po prostu jeden z bardzo wielu gatunków mięty, także istniejący współcześnie, więc nie ma z nim problemu. Pojawia się także korzeń zapaliczki. Zapaliczka cuchnąca, nazywana inaczej asafetydą, pachnie jak skrzyżowanie cebuli z czosnkiem. Jest to przyprawa, którą Rzymianie importowali z terenów dzisiejszych Indii i do dziś w kuchni indyjskiej asafetyda jest wykorzystywana bardzo powszechnie i też łatwo ją znaleźć w sklepach. Pojawia się także krochmal. Dzisiaj krochmal kojarzy nam się głównie ze skrobią ziemniaczaną. Oczywiście Rzymianie ziemniaków nie znali, natomiast skrobię otrzymywali z pszenicy i skrobia z pszenicy również jest dzisiaj dostępna. Zadajmy sobie teraz pytanie, czy wśród Rzymian byli wegetarianie? Odpowiedź brzmi tak. Wegetarianizm w starożytnym Rzymie wiązał się głównie z przynależnością do jakiejś szkoły filozoficznej, z systemem wartości wyznawanym przez człowieka konkretnego i całe szczęście do naszych czasów zachował się traktat o wegetarianizmie Napisany przez Porfiriusza z Tyru w drugiej połowie III wieku naszej ery. Porfiriusz sam był filozofem, był także wegetarianinem i w tym traktacie zbiera w zasadzie całą argumentację, całą wiedzę o niejedzeniu mięsa ze starożytności, a miało ono wówczas już dosyć długą tradycję, ponieważ takim pierwszym wegetarianinem świata grecko-rzymskiego był Pitagoras, który żył w V wieku przed naszą erą. Ten sam Pitagoras, którego twierdzenia uczymy się na jednej z pierwszych lekcji matematyki. Porfiriusz w swoim traktacie zebrał fragmenty tekstów przeszło 60 myślicieli poprzednich epok, a także sobie współczesnych. Przytaczał argumenty obydwu stron za tym, czy powinno się jeść mięso, czy jednak powinno się zostać wegetarianinem. Te argumenty były bardzo różne, były rozważania, czy zwierzęta są rozumne, czy nie są rozumne, czy mają takie same prawa jak ludzie, czy nie mają, czy nie należą im się takie same prawa. Zastanawiano się także, czy starożytne ludy były raczej wegetariańskie, czy niewegetariańskie. Więc bardzo duża, bardzo duża dyskusja na ten temat również istniała w starożytności. Rzymianie również lubowali się w słodkościach. Bardzo, bardzo lubili ten słodki smak, o czym świadczy chociażby dodawanie miodu do bardzo wielu potraw. W książce Apicjusza znajdziemy oczywiście także przepisy na desery. Desery bazujące na owocach i miodzie. I teraz podam Państwu przepis na deser, do którego mam ogromny sentyment, ponieważ to była pierwsza rzymska potrawa, jaką ugotowałam w życiu. Przyznam się otwarcie, że po prostu wydawała mi się jednym z najprostszych przepisów w Apicjuszu. Byłam też ciekawa, czy to w ogóle będzie smaczne. No więc tak, potrzebujemy suszone daktyle bez pestek, potrzebujemy pieprz i potrzebujemy miód. Daktyle w miejscu, gdzie powinna być pestka, nacieramy pieprzem, zamykamy i wrzucamy do gotującego się miodu. Następnie wyciągamy, kładziemy na talerzu, posypujemy pieprzem i podajemy na ciepło. Smacznego!